Podaj mi moją herbatkę.
Jak się czujesz, dobrze?
No dobrze.
No to ja do schroniska wypierdalam, jak, jak się czujesz dobrze.
Jak się nie przy...
No, patrzę, furtka jest naprężona. Jak ten drut jest, to furtka jest naprężona, musiała się przecisnąć. I wyjebała.
No nie ma tej Sari nigdzie, może ty chodź, wyjdź kawałek. Nie wiem, gdzie ona jest, bo w parku jej nigdzie nie ma.
Nie, może po węchu poleciała za nią.
Może po węchu poleciała, no. Ja to bym już wyszła, wiesz. Nie no, Kinga, słuchaj, powiedz pani, że no, ta suczka może wyszła za tobą.
No.
No, w domu jej nie ma, w parku jej nie ma, no to gdzie ona mogła polecieć?
Tylko po węchu.
Tylko za tobą, no. No dobra, Kinga, rób co chcesz, nara.
Nie ma czasu.
Z panią pogadaj, czy ją puści. Wych-, wychodź normalnie.